La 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 la. Biało-niebieska. La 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 la. Biało-niebieska.
Grupa Biało-Niebieska jest najmłodszą grupą Warszawskiej Akademickiej Pielgrzymce Metropolitalnej, bo powstała w tym roku. Co prawda grupa nie jest grupą najmłodszych pielgrzymów, dlatego że jest grupą rodzin i pielgrzymują w nich małżeństwa, pielgrzymują dzieci, pielgrzymują dziadkowie. E, Wszyscy pielgrzymują razem ze swoimi rodzinami, a więc nawet jeśli małżonek nie idzie, choć wielu małżonków idzie razem, to pielgrzymują duchowo, towarzyszą swojej rodzinie, no a grupa w intencji rodzin się modli. Pomysł powstania tej grupy zrodził się rok temu podczas poprzedniej pielgrzymki, dlatego że ksiądz Dominik Koperski, jeden z przewodników w Warszawskiej Akademickiej Pielgrzymce Metropolitalnej, został diecezjalnym duszpasterzem rodzin i myśląc o tym i myśląc o pielgrzymce, wydało nam się, że rodziny nie są objęte, nie są zaproszone jako rodziny w szczególny sposób do udziału w pielgrzymce, a przecież bardzo wielu już pielgrzymowało, wielu pielgrzymuje rodzinami i stąd propozycja nowej grupy biało-niebieskiej, która to grupa ma, się, ma specjalny charyzmat rodzinny. Tematy konferencji są związane właśnie z rodziną, a więc małżeństwo, a więc modlitwa domowa, a więc przebaczenie i pojednanie, wychowanie dzieci i problemy z tym związane. Wszystkich, dla których temat jest ten drogi i którzy chcieliby pielgrzymować w grupie rodzinnej i w atmosferze rodzinnej, serdecznie do grupy biało-niebieskiej zapraszamy. W tym roku, a jeśli nie w tym roku, się, jeśli się nie uda, to warto zaplanować sobie wakacje tak, żeby od piętnastego sierpnia do czternastego mieć wolne i ruszyć z nami na Jasną Górę.
Jako rodzina wybraliśmy specjalnie taką grupę rodzinną biało-niebieską. Wybierając się na ten szlak i z mężem, i z córką, również synek zaliczył pierwszy dzień. I tak kroczymy. Trochę bolą nogi, ale aby do przodu. Ile, ile masz lat, Natalko?
Siedem.
A ja mam trzydzieści pięć i idę piąty raz i ta grupa jest na razie najlepsza. No. <laughs> Proszę.
I zapraszamy wszystkie rodziny w następnym roku.